Dzień dobry Państwu, witamy w PrawyTV. Z nami jest redaktor naczelny Prawy.pl, ksiądz Ryszard Halwa. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Proszę księdza, no mamy zmiany władzy w USA. Joe Biden jest prezydentem i demokraci rządzą. Wiemy, że jest to raczej lewicowa partia, taka progresywna, liberalna. I jak ksiądz do tego podchodzi? Co się stało? Jak ksiądz ocenia Bidena, który nominalnie jest katolikiem?
Jest katolikiem.
Choć niektórzy tutaj ironizują, że to jest katolik tylko z nazwy, tak jak niektórzy są republikanie tam tylko z nazwy, to i Biden ma być takim katolikiem tylko z nazwy.
Drodzy Państwo, ja miałem nadzieję, że jednak będzie kontynuacja rządów Trumpa, mimo to, że on nie jest katolikiem, ale jest za wartościami katolickimi.
Trump
A jest w Piśmie Świętym po uczynkach ich poznacie. Także on sprzeciwił się IPPF, Międzynarodowej Federacji Planowania Rodziny, bo to jest nazwa bardzo piękna, czyli taka promuje aborcję.
promuje aborcję.
Promuje aborcję między innymi te różne środowiska, kliniki, które masowo zabijają dzieci. Tam można powiedzieć, że rocznie około 60 milionów dzieci zabijało się za tych poprzedników Clintona, czy ewentualnie później Obamy. I teraz można powiedzieć, że to jest kontynuacja tego.
Teraz znowu to będzie.
Dlatego miałem nadzieję, że wygra Trump, ponieważ miał duże notowania. Ale wybory korespondencyjne, i to jest wielki błąd, to przyczyniło się do tego, że sfałszowano wybory, to nie ulega wątpliwości. I drodzy Państwo, złamano konstytucję, bo Konstytucja Stanów Zjednoczonych nie dopuszcza do wyborów korespondencyjnych. Wiemy, że jak ważna jest Konstytucja Ameryki. Złamano konstytucję. I ja miałem nadzieję, że Sąd Najwyższy że nie uzna tych wyborów i będzie na nowo przeliczenie głosów w kilku stanach. No ale niestety nie stało się tak, także przegrał Trump, Joe Biden został prezydentem. Uważam, że będzie to zła prezydentura, a tym bardziej, że on może do końca nie dotrwać. To wtedy jak zastępczyni będzie, to jeszcze gorsza.
No i może Kamala Harris, skrajnie lewicowa.
To już skrajnie lewicowa. Także niektórzy twierdzą, że on realizuje tę komunistyczną partię Chin, bo to jest, wiemy, że dzisiaj jest, czy była ostatnio walka między trzema mocarstwami, między Chinami, Stanami Zjednoczonymi i Rosją, bo to są trzy potęgi takie. Ale wiemy, że wielka jest potęga amerykańska i militarna, gospodarcza i tak dalej, bo wiemy, że w Chinach nie szanuje się praw ludzkich, głodzi się ludzi i tak dalej, ale też jest potęga gospodarcza. I teraz można powiedzieć, Joe Biden będzie realizował tę koncepcję komunistycznej partii Chin i to jest bardzo niebezpieczne dla świata, bo można powiedzieć, że Ameryka była taką ikoną szanowania konstytucji, wolności, demokracji.
Wolności, demokracji. No właśnie, tutaj o demokracji mówimy, czy jest jakiś kryzys demokracji, bo teraz taką podróż, powiedzmy, możemy odbyć. Oczywiście mówię tak trochę pół żartem, pół serio, z Wielkiej Ameryki ku małej Litwie, gdzie są Polacy i tam też i tam też problemy z wyborami, z fałszerstwami prawdopodobnie.
No właśnie, Litwa może mieć około 2 milionów ludzi. No, drodzy Państwo, całe szczęście, że tam są dobry system jest wyborczy, bo głosują na partię i jest system jednomandatowy.
Ordynacja mieszana.
Także mieszany system i dzięki temu chyba troje posłów zostało w Sejmasie, a tak sfałszowano wybory, bo zabrakło im 2000 głosów i były również wybory też te korespondencyjne. Była próba, żeby zbadać, czy nie były sfałszowane. I była akceptacja poprzedniego Sejmasu, natomiast szef Sejmasu nie wysłał do Sądu Najwyższego, do sądu tego wniosku, żeby zbadać, czy były wybory.
A tutaj przypomnijmy, że AWPL ZHR no, prawie by tutaj też
Kończył się ten czas. No oni by wygrali, nie ulega wątpliwości. Gdyby nie były sfałszowane wybory, na pewno by wygrali.
bardzo mało głosów zabrakło. Znaczy by dostali się do Sejmu.
Dostaliby się do Sejmasu. I tak jak poprzednio ich było 8 posłów, to jest dosyć sporo jak na małą Litwę i teraz też, bo oni, można powiedzieć, że pięknie działają dzięki europosłowi Tomaszewskiemu w Wilnie, w rejonie wileńskim. W Wilnie mają wicemera, która jest, pani jest wicemerem, w rejonie wileńskim, w dwóch regionach mają mera, a więc są silni. Ale niestety, i trzeba powiedzieć, że również dyplomacja polska źle zadziałała.
Chyba w ogóle nie zadziałała.
W ogóle nie zadziałała negatywnie. Jak została pani Polka, pochodzeniem Polka, ministrem sprawiedliwości, jakie były peany pod jej nazwiskiem, a okazuje się, że to jest osoba, która niczym nie różni się od środowisk takich jak Te lewackie w Polsce, ona brała udział w czarnych marszach i tak dalej, taki symbol diabelski pokazywała. Także czym mamy się chwalić? I ona wspiera między innymi tego, który najwięcej Landsbergis zdobył głosów, on jest rządzący antypolak. On działa przeciwko Polsce. I to zadziałała również fatalna dyplomacja Polski, pani ambasador z Litwy, nawet jak był prezydent Polski na Litwie, pan Tomaszewski mu wysłał zaproszenie, to nie dano mu znać wcześniej, że chciał się spotkać i urządzono spotkanie z tą panią fatalną pochodzenia polskiego.
Więc widzimy, że problemy z demokracją są zarówno w Stanach Zjednoczonych, Wielkim Mocarstwie, ale także Małej Litwie.
No i widzimy i przez to też Polacy tracą, bo wiemy zawsze Polacy, tak w Stanach Zjednoczonych bardzo liczą się z Polakami, jak również na Litwie, gdzie panu Tomaszewskiemu udało się zbudować dobre, dobre środowisko Akcji Wyborczej Polaków na Litwie w Związku Chrześcijańskich Rodzin.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.